Kiki, gdzie jesteś, Kiki?
Ja też tu jestem, skaczę sobie, hop, hop, hop.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś? No nie mogę ciebie znaleźć. Tu jest tyle ludzi, już jestem w tym kółku, a ty jesteś?
Jestem numer 182. Ha, ha, ha.
Ja jestem 2, 2, 6. Oni strzelają do nich. Nie podchodź tam, Kiki.
Co? Nie strzelajcie, nie strzelajcie, nie strzelajcie, proszę, nie zabijajcie się jeszcze.
Nie strzelajcie, proszę, proszę.
Albo nie inaczej, strzelajcie, wyeliminujmy wszystkich innych pozostałych.
No dobra. O tak, żeby zdobyć nagrodę.
Musimy przeżyć.
Lecimy, lecimy, zostawcie łapkę dokładnie tak.
A ja się boję.
Ja też się boję, kurde, żeby nie odpaść na pierwszy, bo to będzie wstyd.
No, ja to mi chodź, idziemy na łóżka, na samą górę, czekam na ciebie, przy łóżkach.
Gdzie?
Jestem na łóżkach, skaczę.
Gdzie? A tutaj jesteś, idę do ciebie.
Gdzie, ja się nie widzę.
Tutaj, skakuję, idę, zobacz tutaj po prawej twojej, zobacz.
O, tu jest Tomi, siema.
Cześć Kiki, cześć Kiki. Jak myślisz, wygramy to?
Patrz, skaczę. Kurde, no obyśmy to wygrali, bo ja chcę tak dużo mieć pieniążków.
Ja też musiałem mieć, kurde, tyle pieniędzy, ale bym sobie kupił rzeczy dużo.
No, dobra, o nie, to jest...
O nie! Jestem czarny w masce.
Co?
Ale chyba skipuję.
To jest lider.
Lider jest, no.
Będę skipuję.
Ale mają bronie groźne, Jezu.
Ja się boję.
Ja też się boję trochę. I co teraz?
Dobra, nie wiem właśnie, trochę się boję szczerze, ale chyba zaraz będzie pierwsza gra. O, make your way. O nie, musimy iść do windy. Tomi, siema, Tomi, chodź.
Nie tak mało czasu? Chodź, chodź, szybko, szybko, nie mamy czasu, trzeba iść.
Tomi, szybko biegniemy. Szybko.
Szybko, dobra, uff, zdążyliśmy, Jezu.
Jest, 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 jest. Tomi, patrz. Mango, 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 mango.
O nie, to jest czerwony, zielony na pierwszy. Nie jestem w tym najlepszy, ale dobra.
Green light, red light. Chodźmy, trzymamy się razem, jestem po lewej, jestem po całej lewej, tutaj skaczę.
Dobra, ja też jestem, no.
Dobra, trzymamy się lewej strony.
Dobra, trzymam się lewej.
Wolno miejsce, dobra, to jest pokręt. O nie, kopnął mnie.
Jak się kopie?
Właśnie, wolno ci, boom! Walnąłem go. Za nas, za naszą wygraną. Musimy to wygrać.
Dobra, wygramy. No biegniemy, biegniemy, biegniemy!
Nie, biegniemy.
Stop!
Red light! To!
Bo ja się nie ruszyłem. Dobra, biegniemy, biegniemy, dawaj, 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 dawaj!
Chodź tu! Nie!
Stop, stop, stój!
Walił mnie!
Stój, Kiki.
Walił mnie!
Dostałeś?
Walił mnie!
Nie, dawaj, oj! O nie, ja dostałem. Jestem powolny już. O nie!
O nie!
Kiki!
Idę po ciebie, idę po ciebie.
Kiki, proszę, pomóż mi.
A! Chodź tu! Dobra.
O, dobrze mi pomogłeś, Kiki.
To mi pomagam cię. To mi pomagam cię teraz.
Dziękuję, dziękuję. Dawaj, idziemy, idziemy do przodu.
Nie ma problemu, Tomi. Biegniemy, biegniemy, szybko!
Oj, stop!
O nie.
O, na styk, ja cię. Dawaj, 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 do przodu, do przodu, szybko.
Nie będziemy. Nie! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. O! Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Ile czasu jeszcze? Dobra, dużo czasu mamy, spokojnie, spokojnie, żeby nie zrobić błędu.
No spokojnie, ale... O! Zielony.
Dawaj, dawaj, do przodu, do przodu. Szybko, szybko, szybko. Stop!
Nie! Uff. Biegniemy.
Dawaj, dawaj.
Do końca, do końca, do końca.
Uff!
Jest! Na czerwonym, widziałeś?
Uff, że nie dostaliśmy?
Ej, na czerwonym!
Na czerwonym przeleciałem, co jest?
Na czerwonym, no jakiś zcheatował grę, co jest?
Cheaterami jesteśmy.
No, kurde, jak krwawi, co teraz?
Uuu. Właśnie nie wiem, ale z tego co wiem, oglądałem serial, co nie?
No.
I z tego co wiem, to teraz będzie kolejna gra, jaką jest ciasteczko. Będziemy musieli ciasteczka, jakby to powiedzieć, filmować.
Uff, dobrze nic z bieganiem, bo ja tu nie dam rady chyba. Ja krwawię, noga mi krwawi, co teraz?
Ej, dobra, ja mam pomysł. Jakiegoś typa wypchnę, patrz tego.
No.
BUM! Dobra, patrz. Biorę ten piasek i chodź, idziemy kogoś zepchnąć. BUM!
Teraz ja idę, ale ja chwilę muszę tutaj...
Dostał. <laughs> Ale idziesz. <laughs>
O, już mi zniknął ten piasek. Chyba się wysypał mi z kieszeni, cholera.
Ja pierdzielę. Okej, dobra.
O, uleczony jestem, dobrze.
Ja do góry znowu idę.
O tam? Dobra, ja idę do ciebie też.
To będzie nasza taka tajna baza jakby, taka.
No, tutaj będziemy we dwóch stali. Jak coś, to mamy soja.
Dobra. Mamy soja.
Mamy soja, mamy.
Tak. Ej, patrz to.
No.
BUM!
Aha!
Położę się spać, położyłeś.
A będą strzelać.
Położyłeś się spać.
Patrz, jak strzelają tam do nich.
Gdzie tu strzelają? Nie, uciekajcie!
O kurde! Uciekajcie, uciekajcie, żeby jak najwięcej ludzi przetrwało.
No właśnie, uciekajcie! Uciekajcie!
Bo już poszli. A tam chyba jeden tam zginął chyba.
Ej no. Ej, a to mi jaki ty masz w ogóle numer?
2, 2, 6.
A ja mam 182. Może do historii przejdziemy w Squid Game'ie.
O, dawaj, dawaj, nagraj. Może tak, może tak.
Ej, to by było fajne.
W następnym odcinku, bo już w następnym odcinku będziemy.
Dokładnie.
Kurczę, co to za winda jakaś, albo statek?
Ej, no dziwne. To mi zdjęcie.
Zrobisz sobie zdjęcie? Tutaj, tutaj.
Tak, zrobiłem zdjęcie, ale ktoś mi wszedł pod zdjęcie, chłopie, i normalnie jakiś kurczak wszedł mi pod zdjęcie, naprawdę.
Dawaj, biegniemy. No mi też wszedł, ale to chyba nic się nie dzieje.
No a wtedy będziemy mieli zdjęcie takie dziwne.
Myślisz, że coś tam zrobią za to zdjęcie?
Może zabiją. Oby nie, oby nie.
Nie, nie, oby nie, oby nie. Dobra, i co teraz będzie za gra?
Teraz będzie ciasteczko.
Ciasteczka? Kurde, jestem...
Tak, będziemy musieli...
Nie wiem, czy jestem taki dobry w ciasteczka.
O kurde. Okej, ja sobie idę. Dobra.
<coughs>
Dobra, idę sobie. Ej, co ty mi robisz?
Obym nie wylosował parasolki.
Nie, ja się teraz zwalnię.
Jak wylosuję parasolkę, to ja nie wiem, czy ja dam radę.
No, by ktoś mi walnął.
Dobra, otwiera. Parasolka, no nie, parasolka!
Nie!
Kiki, chyba to mój koniec.
Jako? Nie.
Chyba to mój koniec.
Proszę, nie, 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 nie. Widzowie, nie, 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 to mi nie może zginąć. Ja mam kółko, dobra, muszę skupić. Okej, powoli, powoli.
Dobra, spokojnie, spokojnie, zaczniemy odtąd.
To jest dobrze.
I tutaj.
Robię kółko.
Ile masz już procent? Ja mam już 25%.
Ej, dobra. Ja 100.
Masz 100?
Tak.
No bo kółko łatwo, kurczę.
Ja już zrobiłem. Kółko jest mega proste, dobra.
Teraz się skupiam.
Ktoś na trójkącie przegrał.
<laughs> To chyba musiał, nie wiem, na kierownicy grać.
<laughs>
Już 100% mam! Udało się, Kiki, udało się.
Nice, dobrze Tomi, siema.
Uff.
Boom! Oj.
Uff, patrz, jem.
Ej, nie, rzeczywiście, co jest ty?
No strzał, no to kurde całe zjadłem tako.
Na strzała, co jest? Na strzała zjadłeś. Ej, patrz tu, patrz tu, patrz tu.
Strzała.
Chodź no, dzień dobry, panie strażniku.
O, cześć. Cześć, jaka będzie następna gierka?
Dzień dobry, panie strażniku.
O, on celuje do mnie, cholera.
Okej, teraz ciekawe, co będzie teraz zagrała.
Co teraz?
Jestem mega ciekawy, szczerze.
Też jestem, no. O co ma tam są stoliki jakieś. O, pieniądze wpadły, patrz, pieniądze jakieś wpadły u góry.
Ej, co to chodzi? Ej, rzeczywiście.
O, wchodzą.
O, strzelają, strzelają, strzelają.
A strzelają, strzelają! Nie! Uciekajcie ludzie, uciekajcie proszę!
Ja idę do góry gdzieś.
Ale się musimy to...
Coś się popijają.
Siema Tomi!
O, cześć Kiki, cześć. Do góry. A teraz chyba wybieramy, tak?
O, musimy teraz wziąć te! Jedzonko dostajemy w końcu, dostaliśmy jedzenie, ja pierdzielę, taki... Tam ja pierdzielę.
Kurde, dajcie. O, jest!
Okej.
Dostałem widelec i dostałem...
Okay. Ale po co tam widelec?
Dostałem widelec. Ja bym chciał coś zjeść, kurde.
Dobra, nie wiem, ja idę do góry. Do góry idę.
Chodź do góry, chodź do góry, no. Idziemy do góry.
Dobra, ja to wiem.
Będzie się ciężko...
Mamy 20 sekund. Mamy chyba teraz 20 sekund na zjedzenie czegoś, więc git.
Ja już zjadłem swoją parasolkę, to co ja mam jeść?
Tu masz kimbap, ja sobie jem cały czas. Dobra.
Dobra, to zjem. To jest jakieś sushi chyba.
Ale dobra, dobra. Co ty gadasz, chłopie?
No normalnie, patrz, zobacz jakie tu masz ten.
Ej, co on robi tu? Ej, czemu jesteśmy...
No, co jest?
Nóż? Nóż?
Nóż?
Ej, mamy się bić? O nie!
Nie, nie, nie bijemy się razem z tobą, ja się nie biję z tobą.
Dobra. Nie, nie bijemy się?
Ja z tobą się nie biję.
Ludzie, chłopaki, nie bijmy się! Stop fighting!
Sojusz, sojusz, sojusz. To patrz po prawej.
No! O nie.
Po prawej.
Idziemy na niego?
Jak się patrzy na nas. Ej, tu jeszcze ktoś ciekawy. O, spadł. Dobrze.
Daj, idziemy na niego.
Dawaj na niego.
Dawaj go! Dostał!
Jego, o, to spadł, spadł.
Dobra, położyłem go.
Dobrze, dobrze. Tu ktoś jeszcze jest? O nie, ktoś idzie do mnie, ja uciekam. Ja uciekam. Ja się boję trochę, ja się...
Ja uciekaj.
O, patrz, tam ktoś umiera.
Okej, uciekaj, ja też się boję.
Tam ktoś ma zero. Nie ma HP w ogóle.
Nie.
Patrz, zginął!
Gdzie?
Tu, na środku.
<gasps> Zginęli!
Ja cię!
Ja pierdzielę, nie!
Ja nie chcę zginąć, kurde, jeszcze minutę, ja nie wiem, czy ja dam radę.
Jestem za młody, żeby umierać.
Ja też.
Chodź, to jest.
Gdzie? Aha, dawaj go, dawaj go.
Bum!
Spadł, spadł.
No o nie, chodź do góry, do góry.
Dawaj go. Gonisz go? Nie, ja go nie gonię, ja go nie gonię, ja go nie gonię.
Do góry.
Ja się boję, ale tu...
Gonisz go?
Nie, nie! Ja trochę się cykam być. Ale tak na koniec pójdę, na koniec pójdę chyba.
Ja też się cykam, ale ja chcę walczyć. Ale ja też, też. Nie, spadłem!
Nie! Idź, wracaj, wracaj!
Spadłem, spadłem!
Nikt się nie goni, spokojnie, spokojnie.
Nie mogę tu skoczyć, nie mam tyle siły chyba. Dobra, mam. Będziemy zaraz?
Wiem, no tak na 15... Oj!
Kolej! Nie! Uciekaj!
Mam go, mam go! Dałem mu, dałem mu. Tam leży.
Nice. Bije się, bije się! Bije się z każdym!
Wiecie? No ja biję, idę, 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 idę.
Nie! Dostał, dostał, dostał!
I ktoś tu ma zero.
Dlaczego? Jest! Zero ma, zero ma, zero ma!
Kurde, już koniec.
Nie, też go zabiłem! Kurde!
Cholera, no dobra, a ile osób podpadło?
Ej, odpadło chyba 5 osób odpadło. O kurde, ej, mega dużo odpadło, szczerze.
Skąd wiesz?
No bo było 23, bo ja patrzyłem.
Ja nie patrzyłem, ile było. Ale pieniądze tam wpadają. O, dużo pieniędzy wpadło.
Daj, mam już.
Okej, na co głosujemy?
<gasps> O kurde.
Na co głosujemy?
Ja chyba głosuję hide and seek, ja chyba głosuję hide and seek, serio.
Na hide and seek?
O nie.
O nie, jest przeciąganie liny.
Tak, tak, tak.
Ja dałem też.
Dawaj, spróbuję hide and seek.
Ja dałem na hide and seeka jest przeciąganie liny. Ja nie wiem, czy jest to są dobry.
No jest szansa jeszcze. Jest szansa jeszcze. Ludzie, głosujcie, proszę.
Proszę, chodź. No hide and seek, na hide and seek, proszę.
Musimy, nie, tylko ten tower, on jest taki ciężki. Nie. O nie.
O nie.
No to jestem ciekawy, jak sobie poradzimy. Obyśmy byli w tej samej drużynie, Kiki.
O, byśmy, ja nie chciałabym przeciwko tobie być, naprawdę, Tomi. Musimy być razem do końca. Co ty robisz mi? Buu!
Uuu. <laughs>
<laughs> Buu! Ej, kom na mnie, pies.
O, ktoś się popchnął.
Ej, co ty robisz?
<laughs>
<laughs> Co mi? Coś mi chyba robi, tak lubi.
Dobra, chodź na giereczkę.
Idziemy.
Trochę się stresuję, nie wiem, czy ja będę dobry w przyciąganiu liny.
Ja też się mega stresuję, bo ja już szczerze widziałem to w Squid Game i jest to bardzo ciężkie.
To już nie trzeba zdjąć?
Bo trzeba mieć tyle siły, ale nie wiem, czy mam tyle siły.
Tak?
Tak.
Ja jestem młody, no to kurczę, ja nie wiem, czy ja dam radę.
Ja też, ja też. Kurczę, tak się boję.
Ja też. O to, ale lina.
No. Obym był z Tomim, proszę.
Ale przepaść, ja bardzo nie chcę stamtąd spaść. Proszę, musimy być...
Ja też nie.
O nie! Zobacz, jak jesteśmy po dwóch stronach.
A nie, to nie działa chyba.
Oby tak nie działało.
A ty wchodzisz do windy, czy nie?
Chyba tak.
Nie, serio wchodzisz do windy?
Nie, nie wchodzę, nie wchodzę, nie wchodzę, nie wchodzę.
Jest, dobra, dobrze. Ja gram pierwszy. Obym wygrał to.
Widzę, wygrał. Ja patrzę, kibicuję ci, Tomi, dasz radę.
Nie. Ja się boję, Tomi, ja się tak boję.
Kiki, dasz radę, proszę, daj radę, no. O kurczę. O, dajcie radę, dawaj, dawaj, Kiki, dawaj. Ale ich macie, macie ich, 60% macie aż.
Oj. Ja pierdzielę, jak się skupiam. Nie.
60, 70 macie, dawajcie, dasz radę, dasz radę.
To takie ciężkie.
80.
Nie. Kusiłem.
80, dawajcie, 90 prawie było.
Nie.
90, 90 było, macie, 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 macie. Ale tam już jeden spada, widzę, jak tam już jeden spada. Zobaczcie, widzowie, tam już jeden leci normalnie.
Jest!
95% zostało, 100 i spadli.
Jest! Udało nam się, widzowie! Jest! To mi też wygrał.
95% zostało, 100 i spadli.
Jest! Jest! Udało nam się, widzowie! Jest! To mi też wygrał.
To ty jesteś? To ty spadłeś? Nie, ty wygrałeś.
Udało mi się! Jest!
Wygrałeś, no właśnie, co ty?
Udało mi się wygrać. To mówię, że udało się wygrać. Jest!
Nie, teraz ja, a czym się ciągnie?
To mi dobrze.
Czym się ciągnie?
Nie. Spację musisz takie, tam masz kółka, nie? Tak kółka lata. I musisz spacją idealnie kliknąć w kółko, to jest takie ciężkie.
Mam, mam, mam. Dobra, daję radę, daję radę jakoś.
Da się robi teraz kółko, da się. Dawaj to mi.
O nie.
A który jest niebieski? Czerwony.
Niebieski.
Dobrze, ale wygrywacie! Ej, co wy wygrywacie? 70% macie już. To mi dawaj, proszę. To mi dawaj.
Daję radę jakoś, daję radę.
Skup się.
O nie.
Skup się, serio.
Przypadkiem. Co ja zrobię?
Słuchaj mnie, skup się, skup się, skup się.
Skupiam się. O nie.
Wygrywacie o 20% aż wygrywacie. O nie, ale teraz spadliście. A nie, wygrywacie, patrz. <gasps> Patrz, 70% macie aż.
O lecę, Kiki.
72.
O nie.
80!
Znowu zmiskalkulowałem. O nie, skusiłem znowu.
O, lecą teraz, o nie. Ale teraz lecą. A teraz wejdźcie. Jest jaka wyrównana akcja, ja nie wiem, co to nawet mówić widzowie, ale teraz możecie zostawić suba i lajka w górę. Po więcej takich filmów z Robloxa, bo naprawdę.
Zobaczcie. Ja się skupiam bardzo.
O, 80.
O nie, znowu skusiłem. Tak!
Jest, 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 wygraliśmy, let's go.
Tak! Wygraliśmy, wygraliśmy! Spadli! Super!
Let's go.
Następny etap mamy. Ale trudne było to przeciąganie liny.
I teraz będzie szklany most. Tomi, gdzie jesteś? Tomi, siema!
Jestem tutaj. Gdzie jesteś? Siemanko, wygraliśmy, super!
Tomi, siema!
Ale mało osób zostało.
Tomi, wygraliśmy pierwszą. Jesteśmy dwóch z dziewięciu najlepszych, naprawdę.
No, kurczę.
Bo teraz chyba będzie ten, teraz będzie szklany most.
O nie.
Oby.
Oby? Co ty? Ja na pewno nie będę szedł pierwszy.
Bo jest albo szklany most, nie? Albo ta taka, gdzie tak się w kółko kręcisz, taka karuzela. To jest karuzela jest bardzo losowa, więc pierwszy nie idę, nie ma szans.
O nie, ja też nie idę. O, to jest tutaj.
O kurczę! Nie, ja nie idę pierwszy. Widzę, nie ma szans, że ja idę pierwszy.
Ja też nie, ja też nie. Ktoś musi iść. Ja nie idę. Ja idę tu od razu na koniec.
Ja też nie, ja też. <gasps> Spadł.
Spadł? Nie trafił?
Tak. Nie trafi, to jest lewo, lewo.
Lewo? O, ktoś mu kopa sprzedał.
Tak. Ja pójdę pierwszy, pójdę pierwszy.
Nie, serio? A, dobra.
Jest! Trafiłem, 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 trafiłem.
Lewo, lewo. Na pierwsze jest lewo. Ile mamy czasu?
Udało mi się.
Jest czas.
Lewo, prawo, co jest? Lewo, lewo, prawo.
Lewo, prawo. Oj, prawie nie skoczyłem. Lewo. No i teraz lewo znowu. Kurde, ja nie chcę mieć
Ale właśnie tam gościu kopie. On może...
Widzę, który.
Ten, to ten, to ten. Nie, ten, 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 ten.
Który?
Tamten.
Czerwone włosy?
Czerwony. Tak. <gasps> Skusił.
Lecimy. Już, ale przeszedł. Spadł, spadł ktoś.
Jest! Udało nam się!
Skąd on tak wiedział?
Jest!
Ej, który był ostatni? Ja nie widziałem. Które?
Prawy, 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 prawy.
Prawe? Dobra.
Tak.
Uff. O nie!
No dawaj, nie!
Nie!
Dawaj!
Kiki, kiki! Wstaję!
Jest!
Jest! Mam to!
Jest!
Uuu, ale mi prawie zepchnął.
Udało się! Ale było blisko.
Ja cię, ale by było. Uff, dobra, mamy to.
Ja pierdzielę, ej, ja się boję teraz.
Ja też się mega boję. O, one się rozwalają te szyby teraz.
No.
Zostało nas 5, a my jesteśmy we dwóch. Dobra, może tam mamy jakąś szansę chyba.
Mamy szansę, mamy szansę. Bo teraz będzie, wiesz jaka gra? Teraz chyba będzie gra, że musimy wejść do takich tych, do drzwi, wiesz co chodzi?
No.
I jesteśmy we dwójkę, więc będziemy idealnie.
No, skipujemy. O.
Keep playing. Nie, gramy dalej, gramy dalej do końca już.
Gramy? Dobra, gramy.
Tak, gramy do końca, gramy do końca.
Gramy do końca, gramy. Ktoś musi wygrać.
Tak, ktoś musi wygrać. Albo ja, albo ty. I tyle. I koniec. Nie ma szans inaczej.
Tyle. Tak. O nie, drzwi.
Ostatnich pięciu.
Dobra.
Trzymamy się razem, trzymamy się razem, trzymamy się razem.
Trzymamy się razem, tak. Trzymamy się razem.
O, trzymamy się.
Dobra, to dobrze tu.
Oby były dwie osoby, oby były dwie osoby do wejścia.
Bo dwie osoby. Albo jedna, no.
Idź do room.
Jeden.
Jeden? Uff.
Jeden.
Dobrze. Dobra, ja jestem.
No ja sobie się tam.
Trzeba zamknąć drzwi, tak? Dobra.
Trzeba zamknąć drzwi, tak.
Dobra, zamknąłem.
Dobra, git.
Ja patrzę, co tam się dzieje, ale chyba no na pewno, no jak jeden, to chyba wszyscy wejdą.
Dało się. No każdy, każdy. No jak wszyscy wejdą.
No. Żeby... O, pojawili się. Idą sprawdzać.
Patrzcie, wychodzą.
Idą sprawdzać.
Ale nikogo nie. Tak, będą sprawdzali teraz.
No, ale patrzy się na mnie. O nie.
Ja się boję.
Dobra.
Dobra, jestem obok siebie.
Też, dobra. A jak będą dwie?
Patrzę na mnie.
Trzy.
Ty, chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Tu, chodź, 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 chodź.
Jesteśmy razem. Jest!
Dobrze, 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 dobrze.
Jest!
Dobrze, jakiś gościu przyszedł, super.
Jest! Wygraliśmy. Mamy to. Oni mają miejsc.
Mamy, mamy, mamy.
Jest ich dwóch.
Oni mają dwóch. Oni mają dwóch.
Ej, ale ej, ej, kto mi? A my jesteśmy też we dwóch. Wiesz, co to znaczy? Że jak on odpadnie.
O, tak, jak będzie dwóch teraz.
Nie!
O, było dwóch.
Tak. Ej. O, zabiłem ich.
Widziałem.
Strzelają do nich. O nie.
Pokaż, pokaż mi.
Masz.
No nie widzę. O, strzelają faktycznie.
Strzelają!
Dobra, ja nie patrzę, ja nie patrzę, ja nie patrzę.
O kurde. Ja się boję, ja się boję, ja się mega boję.
Ja się boję.
Dawaj, teraz dwóch. Jesteś, chodź tu, chodź, chodźmy, chodźmy.
Chodź, chodź. O nie, czekaj.
Chodź tu.
Ja w drugą idę.
Chodź, dawaj.
Uff, dawaj, dawaj, dawaj.
Chodź, chodź.
Tu, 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 tu.
Chodź.
Dawaj, dawaj. Szybko, szybko.
Tylko.
Close, close.
Nie!
Nie, wszedł, wszedł. Dobra, otwieraj drzwi, wypachamy.
Chodź, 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 chodź do niego, chodź do niego, chodź do niego. Chodź do niego, szybko.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Zamykaj, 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 zamykaj. No nie, wyszedł.
Nie, to jest.
Będą, dobra, dawaj. <laughs> Chodź, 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 idziemy tu, idziemy tu. Dobra, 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 dobra.
Chodź, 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 chodź.
No nie!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie!
Nie!
Idziemy, dawaj, tu, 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 zamykaj, ostatni, ostatni.
Uciekamy, uciekamy, chodź, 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 chodź.
Zamykaj, zamykaj. O nie!
Co za pies? Jaki pies?
No nie! I co teraz?
You dog. You dog.
Co teraz? O nie, bo tu przyjdą.
No nie, nie żyjemy wszyscy.
No nie. No nie.
Co za pies?
<laughs>
Ty, co?
Co?
Ty żyjesz?
Żyję.
Co?
Co? Ty zginąłeś?
Zginąłem.
<laughs> Ja żyję. O kurczę, mam 1 na 1 teraz. Kurczę, widzowie, mam 1 na 1, ale się stresuję teraz. Bardzo się stresuję. Dobra, co to będzie za gra? Ja nawet nie wiem. This is your only chance. Okej. O, będziemy się wypychać spoza areny. No dobra, no dobra, zaczynamy. Ale się stresuję, widzowie, mogę to wygrać. No muzyka jest głośno, czekajcie, widzowie, ja tu ciszę trochę.
Ja już nie mogę się siedzieć. Dobra. Ale mamy garnitury, dobra, zobaczymy, jak to będzie. Ale będę się starał to wygrać na jakiegoś mandarina, mandarynkę jakąś. Dobra, jak to się... O, co? Dobra, mam go, mam go, widzowie! On go bije! On go bije! O nie, dostałem. Dobra. Nie, dostaję. Dobra, dostał, dostał! Mam go, mam go, widzowie! Wypadł! Wypadł! Widzowie, nie wiem, ile mam HP, nie widzę tutaj, ile mam HP. O nie, ale mi dał. O, tu jest w prawym górnym, widzowie, widzicie moje HP. Chyba mam mniej od niego. To mam go, mam go! Dostał, dostał! O nie, ja też. Obaj mamy chyba tyle samo. Z tego, co widzę. No jak to nie powinno tutaj. Dostał, dostał. Dostał znowu! Widzowie, o nie, ja dostałem. O, mam mniej od niego na pewno. Na pewno, widzowie, jest 1 na 1, ale się boję. To uuu! Dostał z szybkiego. O nie, ja teraz... Ale unik zrobiłem, widzowie, ale... No nie, mało mam, bardzo mało mam. Nie wiem, czy ja to wygram. Nie wiem, czy ja to wygram teraz. Dostał, dostał. Mam go, mam go. Znowu mam. O nie, o nie, mam czerwone życie już. Dobra, dobra, skupić się, tylko skupić się. No nie, chyba mnie dojechał. Chyba mnie ma już. Ma mnie, no nie, widzowie, przegrałem. Przegrałem i wykończył mnie. I mnie wykończył, no nie, widzowie, drugie miejsce mam, przegrałem. Kurczę, tak było blisko, żeby wygrać. Te wszystkie miliony, ale bym był bogaty bym był. No nic. Nic, widzowie. Szkoda, szkoda. A co to? Co to za końcówka? A, to on już się wydostaje z pieniędzmi. Ech. To było blisko, widzowie.
Ile pieniędzy mają widzowie. Ja cię to bym był ja, gdybym tylko kurczę umiał się bić, no nie. No nie. Dobra, widzowie, to był Squid Game. Zostawcie suba na moim kanale, łapkę w górę i wpadajcie też do Kikiego, żeby zobaczyć sami jego powa, bo to naprawdę była mega ekscytująca gierka. Także co, ja się żegnam, siemanko.